Witajcie. Dzisiaj pierwsze, e, pierwsze siewy jęczmienia ozimego, sześciorzędowego na działce wydzierżawionej. E, tu jest troszkę taka delikatna, no powiedzmy, że troszkę lepsza ziemia. Tam początek to jest taka, trosz, taka glinka, też jest tak, taka mocniejsza powiedzmy, a większość, czyli środek, e, no to takie piaski. Jęczmień staram się wysiać, mam już wykręcone na jakieś sto siedemdziesiąt osiem kilogramów na hektar. I tutaj wam jeszcze pokażę mój siewnik. Myślałem, że będzie dość duży problem z, z tymi, z siewem na redlicach, ale nawet, nawet spoko to wychodzi. Uprawia, mówię, to jest bez orka, tylko talerzówką. Po, po żniwach przejechaliśmy raz. No i teraz, żeby to trochę zruszyć, żeby to zmieszać, żeby troszkę było głębiej, przejechaliśmy tą naszą lekką talerzówką drugi raz. Także e, no nie ma co tutaj pakować, mówię, bo tam jest środek bardzo słaby, ta wilgoć szybko, bardzo szybko ucieka, w przeciwieństwie do kamieni, które nie chcą stąd uciekać, łapią się wszędzie w wałki, jeden, drugi, trzeba co chwilę wyciągać na bok, później zabiorę na pewno te kamienie. E, tak mówię, jęczmień w technologii bezorkowej. Sami, same, sami czyściliśmy, sami zaprawialiśmy własne ziarna. Nie, już nie mówimy, nie będziemy kupować tych, nie będziemy wchodzić w jakieś następne koszta, no bo tutaj nie odzyska się tego, tak? Jest biedna działka. Prawdopodobnie to jest ostatni rok tej działki, jak tu używamy, także no, no kończy się coś. I tu jeszcze wrócę, e, powiem wam, że no widać, co tutaj jest tego ziele, e, tych zielepuchów, gdzieś tam jakieś perze, nie perze, no łapią się za, za właśnie za redlicę. A to jakoś podgięta? Czy inny model? Co to jest, jakiś większy? I ten. I no hamują, robią taką muldę. Trzeba rozjechać, cofnąć, wyrównać i dopiero można przejechać, przesiać. Trochę też na tych piaskach tam e, zbiera się tutaj ziemia przed wałkiem, on nie, na, nie nadąża tego przerobić, przepchać. Przy, napycha się tutaj cała, e, no cała, cały ten jest tutaj aż zarzucony ziemią. Bo to jest taka lekka, że nie, tego nie przerabia. Tu, tutaj no tak widać, że gdzieś tam się zbierają te zielepuchy.
Kamienie też się łapią w wałek, ale ogólnie sobie radzi. Tu jeszcze wam pokażę, bo wczoraj do późna chciałem, późno w sumie wyjechałem, no ale jest tego, kurczę, jakoś po, po pługu mi się podoba, bo jest zawsze czyściutko. No a tutaj, no jest to jest, no. Ale i tak powiem wam, że nie jest źle, bo widziałem plantację, gdzie było więcej takich resztek, tak? No i słuchajcie, no i to tu, tutaj to było tylko talerzówką, to nie było jakoś mega głęboko robione i to naszą lekką talerzówką. O, no także myślę, że jak na, na takie, powiedzmy, bardzo, bardzo uproszczone, tą bardzo uproszczoną uprawę, jeszcze w moim wykonaniu, a tu gdzieniegdzie widzę, że nie przykryło, no to na razie jest dobrze, ale zobaczymy jak to zobaczę jak to powschodzi, jak to wszystko się będzie zachowywało. O, tu jeszcze jeden nie umiem, bo jest bardzo, bardzo lek-, lekka ziemia, szczególnie tam. No i to wszystko gdzieś się kotłuje w tym wałku. Ja zaraz przyjadę, może wam pokażę to. No jak na złość nic się nie zapycha. Tylko powiedziałem, że wam pokażę i no idzie, idzie bardzo dobrze, no. Jeszcze znacznik przestawić. O, znowu złapał kamień. Tu jest zamknięte. Jest dobra. Bo na ścieżki sobie zamykam. Próbuję coś tutaj porobić. Okej, dobra. No i mogę wam pokazać. Przejdę z drugiej strony. No tak to właśnie się zapycha. I to nie jest wina agregatu, tylko po prostu tej e, bogatej gleby. Tutaj jest, e, jakby wam to powiedzieć, hmm, pie, jakby wam to powiedzieć dobrze. No pierwsza, prawie pierwsza klasa typu las. O, ten środek. No ale no tak jest, no. Widzicie, jak to głęboko wchodzi? Tak, już troszkę go poluźniałem. No ale tam gdzie twardo, czy gdzie jest, nie jest tak pulchno, no to on musi być tak troszkę. Tutaj znowu, czy nie będę za każdym razem co pięć metrów wychodził, go regulował, przekręcał, odpuszczał, dociskał. No i tak to się przytkało. Cały zakopany, ale to nic, teraz podniosę sobie, rozciągnę, cofnę jeszcze raz i, i się to wyprostuje wszystko. No, mimo takich przygód, to powiem, powiem wam, że nawet, nawet to fajnie wychodzi.